Alina Frejusz, witam Państwa. Kwadrans po trzynastej, pora więc na rozmowę z naszym gościem, którym jest burmistrz Złoczewa, pani Jadwiga Sobańska. Dzień dobry, witam panią serdecznie.
Witam.
Pani burmistrz przyjechała tutaj do nas wprost z lawendowego miasta. W Złoczewie już pachnie?
Tak, w Złoczewie już pachnie i to nie jest tylko kwestia tego, że pachnie lawenda, pachną także róże już oczywiście zgodnie z planem rewitalizacji zieleni. To są dwa projekty, Złoczew Lawendowe Miasto i Złoczew Miasto Róż. Jest to w pewien sposób próba powrotu do tradycji, kiedy Złoczew był nazywany miastem róż i budził takie bardzo ciepłe skojarzenia w przyjezdnych i również skłaniał do tego, żeby w mieście pozostać. Mam nadzieję, że tak będzie.
O inwestycjach będziemy jeszcze mówić, natomiast temat, który nie schodzi w zasadzie z ust samorządowców w mieście i gminie Złoczew, przeprowadzka magistratu do Pałacu Ruszkowskich. Pani burmistrz, na jakim jest etapie? Było wiele zamieszania, wiele dyskusji, wiele kontrowersji. Jak to się skończy?
Skończy się przeprowadzką, mam nadzieję, chyba żeby zadziałały jakieś siły, yy, o których trudno mi w tej chwili mówić, bo nie jestem w stanie ich przewidzieć, ale zgodnie z planem na razie wszystko się odbywa. Rzeczywiście przeciągało się to ze względu na yy, komitet referendalny, który powstał w tej sprawie i który złożył wniosek o przeprowadzenie referendum, ale ponieważ treść pytań referendalnych nie byłaby tożsama z przedmiotem referendum i co istotne, żadne z pytań nie odnosiło się wprost do kwestii przeniesienia siedziby Urzędu Miejskiego do pałacu. W związku z tym wniosek Komitetu Referendalnego został odrzucony uchwałą Rady Miejskiej w Złoczewie dwudziestego dziewiątego kwietnia. Ta uchwała została zaskarżona do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Łodzi i sąd po rozpoznaniu dwudziestego drugiego lipca tejże sprawy postanowił odrzucić skargę Komitetu Referendalnego i mam nadzieję, że na tym już te wszystkie procedury będą zakończone i urząd będzie mógł pracować w godnych warunkach, a co najważniejsze, urzędnicy będą mogli y, po prostu obsługiwać petentów, czyli wykonywać swoje obowiązki w godnych warunkach.
A nie podstawiać miski, bo kapie z dachu woda.
Tak.
Tym bardziej teraz dało się wam to we znaki, ponieważ lipiec jest bardzo deszczowy.
Tylko co z Ośrodkiem Kultury? Wiadomo, że w Pałacu Ruszkowskich, pięknie odrestaurowanym w ostatnich latach, mieści się Gminny Ośrodek Kultury w Złoczewie. Przychodzą tam dzieci, młodzież na zajęcia. Jak państwo pogodzą te dwie placówki, magistrat i Ośrodek Kultury?
Nie ma z tym żadnego problemu. Ośrodek Kultury miał dwie siedziby przy Szerokiej siedemnaście i w Pałacu Ruszkowskich. I tak do, szczerze mówiąc, żadna z tych siedzib nie była wykorzystana optymalnie ze względu na olbrzymią ilość miejsca, jaka tam się znajdowała. I y, ponieważ bardzo dokładnie planujemy przeprowadzkę i nie chcemy, żeby w jakikolwiek sposób odbiło się to negatywnie na życiu kulturalnym mieszkańców miasta i gminy, przygotowujemy remont, to znaczy jesteśmy już w trakcie remontu Miejskiego Ośrodka Kultury, czyli tej siedziby przy Szerokiej siedemnaście, bo w, przecież w statucie Ośrodka Kultury jako adres jest ten właśnie adres Szeroka siedemnaście.
Przy Szerokiej, tak? Mhm.
I tam będzie remont, czyli modernizacja sali widowiskowej, sceny, tych wszystkich pomieszczeń, które były niewykorzystane. One naprawdę były już w, w złym stanie. Trzeba to y, poprzestawiać, y, poprzenosić, pomalować i z takiego y, naprawdę mocno zaniedbanego y, ośrodka zrobić nowoczesny, przyjazny, jasny, pachnący i oferujący różne atrakcje ośrodek.
Czy to znaczy, że z Pałacu Ruszkowskich ośrodek zniknie zupełnie?
Nie, absolutnie nie.
Mhm.
Myśmy od początku twierdzili, że da się te obydwie funkcje pogodzić, dlatego że ośrodkowi kultury tak naprawdę w pałacu potrzebne są dwie sale. To znaczy sala lustrzana, w której mogą się odbywać kameralne koncerty, bo na żadne koncerty, na żadne imprezy typu masowego i tak tam konserwator zabytków by nie wyraził zgody. I druga sala konferencyjna, która de facto i tak była wykorzystywana przez, przez Urząd Miejski, kiedy były prowadzone sesje. W związku z tym i tak myśmy chodzili do pałacu, bo nie było żadnego innego miejsca, gdzie moglibyśmy y, właśnie sesje przeprowadzać. I te dwie sale będą cały czas do dyspozycji Miejskiego Ośrodka Kultury. Ponadto wszystkie przestrzenie korytarzowe, nisze, tam gdzie te wystawy miały miejsce, tam się będą odbywać i nie przewiduje się, żeby Y, Ośrodek, to, to znaczy Ośrodek Kultury działał w pałacu y, krócej niż do tej pory.
Nadal będą.
Y, o szesnastej pałac nie będzie zamykany wtedy, kiedy urząd y, właśnie kończy swoją pracę.
Nadal będzie działał.
Oczywiście, nie widzę żadnych problemów.
Gabinet pani burmistrz będzie już w nowym miejscu?
Tak, dlatego że myśmy się zastanawiali, czy by nie przenieść tylko na początek właśnie tego budynku B. Natomiast po takich konsultacjach i z pracownikami, i z projektantami doszliśmy do wniosku, że to nie jest możliwe, że urząd musi być spójny, że ta komunikacja pomiędzy pracownikami, żeby zapewnić odpowiednią obsługę petentów, musi być bardzo taka ścisła.
Kiedy się przeprowadzicie? Tak na dobre?
Mam nadzieję, że to jest kwestia miesiąca, dwóch.
Oprócz tego, że będzie przeprowadzka, prowadzą Państwo w gminie inwestycje, dość duże inwestycje. Jest to między innymi budowa wodociągu w miejscowości Broszki. Tam do tej pory ludzie nie mają wody. Zmieni się to już niebawem.
Tak, ta inwestycja jest w tej chwili prowadzona. Bez, nie przewidujemy, żeby, żeby coś mogło ją zakłócić. Ponadto jeśli idzie o inwestycje, to taka rzeczywiście duża inwestycja, czyli przebudowa dróg gminnych, to są odcinki ulic osiedlowych na osiedlu Słoneczne w Złoczewie. Jest to inwestycja w pięćdziesięciu procentach dofinansowana ze środków unijnych. Ponadto, tak jak wcześniej już tutaj wspominałam, rewitalizacja terenów zieleni w mieście, Lawendowe Miasto i Miasto Róż.
Może, mhm, może zatrzymajmy się troszeczkę przy tej inwestycji. Wiem, że były kontrowersje, iż te gazony kwiatowe są za duże. Kwiatków niewiele, natomiast gazony ogromne. Proszę.
Gazony rzeczywiście są duże i one mogą sprawiać wrażenie dość ciężkich i nieproporcjonalnie dużych w stosunku do w tej chwili zawartości.
Mhm.
Poza tym one są ciemne, bo one są z takiej masy żywicznej. Natomiast jeżeli się spojrzy na to perspektywicznie, to można oczyma wyobraźni już w tej chwili zobaczyć, że te ciężkie bryły niebawem zostaną zakryte przez zieleń, czyli różnego rodzaju gatunki krzewów i roślin, które są tak skomponowane, żeby przez cały rok były zielone. One oczywiście w okresie wiosenno-jesiennym będą kwitły, będą się mieniły różnymi barwami, natomiast zimą będą zielone, bo zarówno iglaki, czyli krzewy, jak i drzewka tam posadzone Mają za zadanie zdobić w okresie zimy, bo oczywiście są ustawione wzdłuż ulic, gdzie są drzewa, ale są to drzewa liściaste. I zimą będą w ten sposób tak ocieplać krajobraz, mam nadzieję.
Rozumiem, że robił to projektant.
Tak, zdecydowanie. Ja bym się nigdy nie podjęła takiego zadania. Jestem y, ignorantką w tej dziedzinie. Mogę jedynie w kwestii estetyki się <laughs> wypowiadać tutaj.
Czyli możemy uspokoić mieszkańców Złoczewa, że na pewno gazony nie będą za duże, tylko muszą troszeczkę poczekać.
I bardzo, bardzo, bardzo apeluję do, do mieszkańców, żeby dali szansę tej roślinności, bo niestety tej nocy zginęły, zostały skradzione iglaki i rośliny i to w ten sposób, że nie zrobił tego nikt tylko po to, żeby zniszczyć, żaden wandal, tylko ktoś, kto po prostu przesadził sobie do ogródka.
Żaden wandal. Mhm. Pani burmistrz, w Złoczewie co roku jest problem z dostarczaniem wody do mieszkań. W porze suchej problem się powtarzał. Czy państwo rozwiązali już ten problem, czy nadal istnieje?
Nie, nie rozwiązaliśmy go jeszcze, natomiast y, jesteśmy naprawdę mocno zaangażowani w rozwiązanie z tego, pro, tego problemu, dlatego że to nie jest tylko kwestia ciśnienia, czyli dostarczania wody do mieszkań, ale to również kwestia jakości wody. I myśmy złożyli wniosek do Urzędu Marszałkowskiego o y, właśnie y, y, to jest budowa y, i modernizacja stacji uzdatniania wody w Złoczewie.
Mhm.
To jest inwestycja potężna, bo generuje koszty około czterech milionów złotych. I bardzo się cieszę, że mamy szansę na pozyskanie siedemdziesięciu pięciu procent dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego i piętnastu procent z Funduszu Ochrony Środowiska, bo inaczej to ta inwestycja przekroczyłaby możliwości naszego budżetu.
Czyli woda będzie lepsza, ale czy będzie jej więcej?
Yy, tak, yy, tak, zdecydowanie. Tym bardziej, że to jest pierwszy odcinek, pierwszy etap modernizacji yy, właśnie wodostacji yy, uzdatniania wody i potem całego systemu wodociągów yy, w Złoczewie.
Mhm.
Yy, z czterech yy, ujęć mają zostać dwa i połączone. Tak jak mówię, wniosek już jest złożony do Urzędu Marszałkowskiego. Następny etap to jest, yy, to jest po prostu zrobienie projektu na stację uzdatniania wody w Unikowie, a potem połączenie całego tego obiegu i to nam rozwiąże naprawdę bardzo wiele problemów.
Czy to jest kwestia miesięcy, lat?
Nie, nie, ta inwestycja w przyszłym roku, natomiast całość to na pewno nie jest kwestia miesięcy, tylko lat.
Mhm. Bardzo dziękuję za przybycie do studia. Przypominam Państwu, że gościem Radia Z W była burmistrz Złoczewa Jadwiga Sobańska. Dziękuję Pani.
Bardzo dziękuję.